Uzupełnieniem poprzedniego ćwiczenia dotyczącego mięśni pośladkowych jest uruchomienie połączenia takiej stacji przekaźnikowej napięć między kończyną dolną a tułowiem, czyli rozciągnięcie pośladka, rozciągnięcie powięzi lędźwiowo-krzyżowej i mięśnia najszerszego grzbietu. Oczywiście jest wiele pozycji. Generalnie powinniśmy skręcać tułów, czyli skręcać klatkę piersiową względem miednicy. Będę chciał to pokazać. Lepiej zrobić to w pozycji siedzącej. Stopę przekładamy na zewnętrzną stronę kolana. Łokciem opieramy się o zewnętrzną stronę tego zgiętego kolana. Dłoń ustawiamy z tyłu i norma elastyczności jest taka, że linia barków powinna być równoległa do naszej wyprostowanej kończyny. I tutaj bardzo ważny jest oddech, praca przeponą. Wdech z wydechem, wędrujemy dalej. Wdech z wydechem, wędrujemy dalej. Wdech, wędrujemy dalej. Wykonujemy kilkanaście powtórzeń w każdą ze stron. Ta technika ma też znaczenie dla narządów wewnętrznych, dla trzewi, które aby właściwie pracowały, muszą mieć kompresję ze strony przepony, która pracuje około dwudziestu tysięcy razy dziennie, a więc dwadzieścia tysięcy razy dziennie uciska i mobilizuje trzewia, pobudzając ich naturalną ruchomość. W związku z tym skręcajmy się jak najwięcej. Kiedy jest to przeciwwskazane? Jest to przeciwwskazane wtedy, kiedy to ćwiczenie oczywiście prowokuje ból, kiedy po tym ćwiczeniu czujemy jakiś dyskomfort, jakąś bolesność lub kiedy jesteśmy po jakichś zabiegach operacyjnych na kręgosłupie, ale z kolei zabiegi operacyjne na jamie brzusznej to już jest wskazanie do wszelkiego rodzaju skrętów, mobilizacji i uruchomień jamy brzusznej, trzewi, ponieważ jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że po zabiegach operacyjnych w jamie brzusznej dochodzi do wzrostów, połączeń między poszczególnymi strukturami, co powoduje zaburzenie ruchomości, często bolesność, sztywność w obrębie kręgosłupa lędźwiowego i jamy brzusznej. A więc skręcajmy tułów względem miednicy. Dziękuję.